A co ty w ogóle grasz na jakichś takich dziwnych serwerach, jak patrzyłem? Co to są za dziwne serwerki? Ostatnio oglądałem twojego streama, ale to był jakiś chyba serwer twojego znajomego, czy coś takiego. I totalnie nie ogarniałem, co tam się dzieje. Tak było, powaga. A ty dalej bana masz na Kokscrafcie, czy już unban poleciał? Piękny. Aha, co on tu zrobił? Jaki wojownik? Kurde, ma kamienny miecz. Kolejną BDS-arę znajdź. Widzisz, że nikt mnie nie chce, tak piszą mi na czacie. Że nikt nie chce ze mną gadać. To tak ciężko. Jak wszyscy cię ignorują. Ty się tutaj starasz. Dla drużyny chcesz wziąć wyrok na klatę. Kurde, sklepie mnie? Nie, nie sklepał mnie. A ja specjalnie rzeczy nie kupowałem w bazie, bo myślałem, że nie mam z nim szans. A to zabawnie w sumie wyszło. Po prostu ona musi przyjść i ze mną pograć, a nie, że jakieś foszki wali. Miło by było. Ale no nic, dziewczyny takie są, wiecie, o co chodzi. Czy chcecie pograć w gierkę, a tu łaskę robi, co nie? Może powinienem pójść na jakiś tryb budowania, tam się chyba żony szukało, nie? Czy to tak nie działało w Minecrafcie? Minecraft działki czy coś takiego. I szukanie żony. Nie no, jestem prawie pewien, że to tak było, więc kto tam jest obok mnie? To jest biały czy kto? Bartek Assassin, okej. To chyba jakiś wielki fan Assassinka. Jakbym miał zgadywać, ale pewien nie jestem. Dobra, miecz żelazny się powodzi. Więcej bloków. I lecę. Kilof się przyda. Mogłem tego nie kupować kamiennego kolejnego, tylko kilofik kupić. I by było pięknie. A jutro chyba zacznę streama szybciej. Okej, myślałem szczerze mówiąc, że nie dolecę. Jakbym miał być szczery. Co to jest za kajtek jakiś? Kajtuś. Kajtek, co mnie atakuje w ogóle. Jaki wojownik. Musiałem niestety go wyjaśnić. Najlepsze jest to, że ten kajtek zabił chyba... A nie, dobra, tam jest jakiś czerwony. Czerwony obudował sobie wyrko drewnem. Mój ulubiony typ graczy w Minecraft, którzy obudowują wyrko drewnem. Widać po nich, że są mocni. Dzięki temu trzeba ich wyjaśnić. Czekajcie, ej, w ogóle jakiś scam. Trzeba wyjść jeszcze raz. A nie wiem, dobra, mniejsza. Dobra, czerwoni mają dedy grane właśnie. Hop, co tam buduje. Bo samemu nie wie, co tam się dzieje w tej grze. A dziwne, że moje wyrko dalej stoi, ale no nic. Lecę tutaj w bok. Ej kurde, nie wiem, czy streamować dalej, czy sobie robić przerwę, jak muszę iść coś zjeść. Czy sobie zrobić przerwę, jutro po prostu streama odpalić takiego wieczornego. Nie no, Kajtuś, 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 zostaw mnie, jak my kumple mieliśmy być. Kajtuś mnie dojechał. Lipa delikatna, ale dobra, kupię sobie nowe rzeczy. I idę teraz w drugą stronę. Tutaj byli żółci. O, tam będzie dużo przedmiotów pewnie. Kupię sobie fireballka i lecę tam na morskiego. Morski i tak nie żyje, ale obok jest złoty, który żyje. Więc trzeba się zemścić na złotym, że zabił nam kumpla jakiegoś. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Nie wiem, never mind. Po prostu robimy swoje. Lecimy sobie tutaj, tutaj, tako.
Przeskok, pyk, jemy jabłuszko i lecimy dalej. Kurde, hop tam ucieka nam. A to dobrze, to dobrze, niech idzie na środek, my mu beda za ten czas zniszczymy. <clears throat> To jest dobry plan. Aha, bloki mu się skończyły. Albo spadł. Albo mnie zobaczył. Wystraszył się mnie. Tyle powiem. Hop, obstrał zbroję. A, to górą trzeba iść. Jezu, ja tu nowy jestem. Dobra, patrzcie to, patrzcie to. On przyjdzie do mnie, czy nie? <laughs> Dobra, chciałem go strollować, ale widzę, że się nie dał. Ja chyba i tak nie mam łóżka, jestem zielony. Nie, dobra, mam beda. To niedobrze. On się będzie chciał bić, czy nie za bardzo? Kurde, nie wiem, co ja z moim życiem w ogóle zrobiłem. On przeżył, czy padł? Okej. Co ja zrobiłem z moim życiem przed chwilą? Ja mam deada, on nie. Brawo ja. Normalnie 500 IQ sprawa. Ale dobra, przynajmniej mu wyrko zniszczyłem. Jakiś plus tej całej akcji. Tam już byłem. Polecę tutaj. Nie pamiętam, ile się czekało na TNT. Raz, dwa, trzy, cztery. Git, widzicie, tak się gra bez jakichś modyfikacji lamerskich, które wam tylko przeszkadzają w gierce. Nie wiem, to tak szczerze to trafiłem na takich oponentów, że tutaj najbardziej rozsądnym podlepszeniem jest kill-off niestety. To jest smutna sprawa, ale nic się nie zrobi z tym. Dobra, biorę to, biorę to i lecę dalej. Modyfikacji, no wiesz, o co chodzi, ten taki dziwny Minecraft, co ludzie na nim grają. O, patrzcie na to, tutaj hopy nie wiadomo co robią. Ej, myślicie, że on będzie w szoku, jak tu wbije, ja tu będę? Ten czerwony, czy nie? Czy on się nie zdziwi, że ja tu jestem? Aha, ten czerwony... Patrzcie na to, patrzcie jaką niespodziankę będzie miał. Ło, na hita poleciał. Tak o, normalnie straszymy jak dzieci w Halloween. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Ja zaraz padam, jak sirena skończy. Chillera, chillera, spoko. Czaję, że szkółka i w ogóle. Dobra, więc więcej i więcej bloków. Ej, zostało mi do dojechania ja, biały, który jest tam. No i tak szczerze, to ten biały już mi nie został do dojechania. No bo hop totalnie nie wie, co się dzieje w tej grze. Więc biały ma już po bedzie, okej. To chyba ja jednak nie wiem, co się dzieje w tej grze, jeżeli on mnie tak dojeżdża. Zjem sobie na szybko jabłko. O, ale dziwna akcja. Czemu jakiś losowy hop mnie zaczął dojeżdżać? Hop totalnie nie ogarniał życia. On zachowywał się, jakby był w tą grę nowy. A tu się taka dusza wojownika odezwała i mnie bić zaczął. Dobra, czegoś potrzebuję? Bloków, bloków potrzebuję. Będzie git. Dobra, patrzcie na to. W ogóle to jest taki typ gracza tak zwanego debila. Aha.
<laughs> Najgłupszy chyba final kill, jaki w ogóle w tej grze zrobiłem. Fireballami chopa zabiłem. Od początku do końca. Nie walczyłem z nim ani nic. On po prostu sam ze sobą walczył i plus fireballki. Dziwna akcja się tu wydarzyła. Myślicie, że ten będzie u siebie w bazie, czy nie? Nie ma go tu. Szkoda, szkoda. Na środku był, widziałem go. Dobra, trzeba go szybko gonić. Najwięcej fireballi, jabłek, TNT. Ale jabłek najwięcej potrzebujemy. I co, on tam będzie się czaił? Chodź tu, kozaku. Z łuku zacznie do mnie strzelać, patrzcie to. Oddychaj, że z łuku zacznie do mnie walić. Czy nie? Nie, dobra, to jest typ gracza, który nie wie, co tu się dzieje, tak szczerze.